Siemano widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zobaczymy, czy wiemy, czy coś jest prawdą, czy jest fałszem, ponieważ dzisiaj zajdę po Magika i po Dave'a i razem z nimi zagramy sobie w prawda czy fałsz i będziemy sobie opowiadać różne historie i będziemy stwierdzać, czy to są prawdziwe, czy raczej zmyślone, totalnie wyssane z palca historie. Ja powiem wam szczerze, nie jestem przygotowany do tego odcinka w żaden sposób. Nie mam wymyślonej żadnej historii, będę freestylować, czasem będę mówić jakąś, jakiś totalny fake z mojego życia, a czasem będę mówić naprawdę realną historię i zobaczymy, czy oni będą w stanie to rozpoznać, czy nie. To się wszystko oczywiście, widzowie, okaże. A wy na samym starcie łapka w górę i subskrypcja. Zapraszam serdecznie na moje inne kanały, w szczególności na kanał Filip Szczypka, ponieważ tam wleciały dwa bardzo fajne odcinki e, ostatnio, więc wbijajcie i oglądajcie. Dobra, lecimy, e, lecimy po Dave'a i po, po, po tego, po Magika. E, siemano! Puk, puk. To, to nie masz teraz drzwi, jak ja mam pukać do tych drzwi? Przepraszam cię bardzo, halo, jesteś?
No ale co masz? No tu nigdy drzwi nie było.
To prawda, akurat, to prawda, no na to nie mam argumentów. To prawda.
<laughs> To trzeba sobie zrobić, muszę zrobić sobie jakiś dzwonek.
<laughs> Chodź.
Gdzie ty mnie wyciągasz od razu, ty?
Chodź, chodź, jest sprawa, dobra, musimy ten... Magik! Jesteś? Halo? Jesteś na chacie? Na niego zawsze tyle trzeba czekać. O, jesteś.
Jak widać.
Jesteś, zapraszam, zapraszam za mną, panowie, zapraszam za mną.
A. Ej, ale co nieuczciwie, ja ani nawet słowa dzisiaj jeszcze nie powiedziałem, a co się drze niby?
Zapraszam za mną, musimy pójść w ustronne
Magicznie.
No nie wiem, jesteście w dwójkę, no to mówię w liczbie mnogiej.
miejsce.
Mhm, fajnie.
E, słuchajcie, zagramy sobie dzisiaj w Prawda czy Fałsz, co wy na to?
A jak ma to na czym to ma polegać?
Polega to na tym, że każdy z nas mówi sobie jakąś historię i reszta stwierdza, czy to jest prawda, czy fałsz. No i jeżeli yy, i osoba, która zgadnie najwięcej rzeczy, po prostu, nie wiem, wygrywa kitcoiny jakieś, co?
O, o, dobra.
O. O.
A ile?
No jak to ile?
No ile, no, no jak to ile? No każdy wchodzi do puli za jakąś kwotę, nie?
No.
Za ile? Za ile Magik proponujesz? Za sto kitcoinów? Dobra. Dla mnie git.
Git.
Tak?
Git, no? No dobra cena, dobra.
Dla wszystkich git?
Co dobra cena, dobra.
Dobra, no to czekaj, czyli dziesięć...
Czyli co, ja mówię historię, wy zgadujecie, czy to jest prawda, czy fałsz i jak zrobię was w bola, to wygrywam punkta.
Tak, tak, tak. I liczymy sobie punkty. Yy, Czyli wszystko zrozumiałe.
Dobra.
Magik, ty masz jakieś historie ze swojego życia? Na pewno coś się znajdzie, nie?
No, coś ich mam.
Dobra, to ja może zacznę po prostu, jako że was tutaj zabrałem.
Dobra.
Wy macie... A, tabliczki wam dam, macie tutaj jedne tabliczki, drugie tabliczki, żebyście sobie pisali.
Ja mam, ale dobra.
A, masz, no dobra, no ja też mam, ale dobra, uwaga, opowiadam historię. Kiedyś, gdy ym, tak ym, bawiłem się na podwórku, jeździłem sobie na rowerze i tak dalej, ym, mieliśmy takie bazy, y, sobie robiliśmy w lasku i znalazłem taki bardzo fajny patyk, który przypominał taką, y, taką maczugę i po dzień dzisiejszy mam go w domu.
No.
Prawda czy fałsz?
Okej.
Dobra, no to ja daję... Nie wiem, strzelam.
Wy widzowie również zgadujcie w komentarzach i zobaczymy, ile, ile wam się uda, ile wam się uda zgadnąć.
Czekaj, czekaj, czekaj. No ale ja to napisałem zanim to w ogóle było. Dobra, no to jest prawda.
Wy powinniście pisać tak, żebyście nie widzieli nawzajem swoich rzeczy. Dobra, uwaga, prawda, prawda. Uwaga!
No macie rację, to była prawda.
Ale, ale wiesz dlaczego? Bo ty masz... Bo, ma, bo masz duży dom, więc tak mówię, że jest, jest, może to być prawda.
<laughs> No, <laughs> że na pewno się jakiś patyk znajdzie w środku, tak?
Tak, tak.
<laughs> Okej, okej. Dobra, Magik.
Właśnie, my to musimy zrobić tak, żeby nie widzieć swoich odpowiedzi.
No, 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 no. Magik, teraz ty.
No dobra, dobra. Teraz ja.
Mhm.
No to słuchajcie teraz uważnie. Kiedyś, jak byłem w krainie smoków, spotkałem pewnego trolla.
Okej. <laughs>
No ale skąd ja mam wiedzieć, czy to jest prawda, czy nie?
To, to jest koniec historii?
No i on ugościł mnie pięknym ciastem dyniowym.
A, okej.
I po tym, po tym cieście miałem rozwolnienie straszne.
Dobra, dobra, ale teraz bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, bo, bo teraz <laughs> ustalmy jedną rzecz, żeby nie było czegoś takiego, że ktoś opowiada historię, która jest na ogół prawdziwa, czyli na zasadzie, że właśnie, że na przykład byłeś w tej krainie smoków, spotkałeś tego trolla i dał ci placek dyniowy i tak naprawdę nie miałeś tego rozwolnienia i to jest fałsz wtedy, nie? Bo, a ty powiedziałeś, bo jakby wiesz, albo cała historia jest fejkiem, albo, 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 albo cała prawdą, żeby nie było czegoś takiego, że, że wiesz.
No dobra, ona jest ta prawdziwa, no, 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 dawać.
Co? Że...
Co?
Czekaj, czekaj, co?
No, pro, no proszę, no dobra, zdecydujcie się.
Czyli prawda, tak?
<laughs> No dobra, no to...
To będzie najłatwiejsza kasa w moim życiu, nie?
Też mi się tak wydaje, napisałem prawda.
No jesteście głąby, was szybko zrobiłem pod konia.
<laughs> Ale no to sam...
No jak głowy, no. Ale dobra, to ja takie coś też to mogę.
Mam punkta.
A jak ja, ale jak mi udowodnisz, jak ja zaraz powiem historię, że latałem na miotle i powiem, że to była prawda? No przecież to jest bez sensu magiczny, przecież ty nigdy nie byłeś w żadnej krainie smoków.
To, to prawda akurat, że, że ty nas okłamujesz chyba.
Ach.
Masakra, nie? Taka granie z nimi. Dobra!
No fa...
Słuchajcie mojej historii.
Dobra, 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 no, be, bez punktu.
Głąby.
Dobra. Moja historia, moja historia.
Punkt, no punkt dla mnie, nie?
No dobra, masz punkt, no mniej, no, no mów.
<laughs> Dobra, dobra. Moja historia jest taka, że pierwszą dziewczyną, która podobała mi się w życiu, miała na imię Karolina.
Kurde.
Nie wiem, no ja muszę strzelać przecież.
Dobra, no ja też. Ja też
Dobra.
No.
strzelam. Uwaga, no.
Okej. To była prawda.
Wygra.
Jest!
To była prawda, to była prawda, no.
Jest!
To była prawda.
Dobra, punkt dla mnie, czyli każdy ma po punkcie, tak?
Eee, no.
Nie, ty nie masz, Dawid.
Jak nie mam? No przecież tamtą prawdę twoją zgadłem.
A, moją tak, czyli każdy ma po punkcie. Ty, a ty masz dwa. Nie, ty, te, no dobra, każdy ma po punkcie, każdy ma po punkcie, dobra. Czyli teraz ja odpowiadam historię. Dobra, a więc tak.
Tak.
Moja historia jest taka. Gdy chodziłem do podstawówki, pracowałem w sklepiku szkolnym i e, pewnego dnia pobiłem się tam z kolegą w tym sklepiku i nas wyrzucili z tego sklepiku. I już tam nie pracowaliśmy później.
Czekaj, czekaj, bo muszę ten.
Dobra.
Dajesz punkta, koleś.
Mm.
<laughs> Flash.
Dajesz punkta, dajesz punkta.
<laughs> Flash. Flash. <laughs> No to jest prawda, to jest prawda.
Yeah, boy!
To jest prawda. No Magik, widzę, że w ogóle mnie nie znasz.
No pewnie.
<laughs>
Dobra, dawaj magiczny.
Tak, ja tu jestem od niedawna.
Pora na historię wyssaną z palca magicznego.
Tak, ja już napiszę fałsz.
Dobra.
<laughs>
Gotowi jesteście?
No.
No, dawaj.
<laughs>
<laughs>
Moja dziewczyna była starsza ode mnie.
No, co tam?
Nic nie muszę zmieniać.
<laughs> Dobra, ja zrobię tak, żeby było ciekawie. Dobra, no.
No dawaj.
No proszę, mamy konflikt interesów.
No a kto ma rację?
No i co?
Więc... No... Była młodsza.
Była mocna, dobra, czyli, czyli fałsz, no dobra.
Ja wygrałem!
No dobra.
Wygrałem, let's go! Łatwo.
Czyli nie mam punktu, nie mam punktu.
Dobra.
Dobra, Dave teraz, chodź tu, Magik.
Pora na moją historię, dobra. Eee... Czekajcie, wy tak o tych dziewczynach. Mm. Mm, mm.
Co o, o dziewczynach? Ja nic nie powiedziałem o dziewczynie.
To wy, to wy zaczęliście! To ty czy...
To, to, to Magik powiedział.
Dobra, magiczny. Dobra, to teraz pora na fałszywą historię.
Okej, <laughs> okay, dobra, to piszmy prawda.
<laughs> Nie, eee, kiedyś, jak jechałem na rowerze, e, skręciłem sobie kostkę.
Mhm.
Całkiem możliwe.
Nie, ja uważam, że to jest fałsz.
To jest fałsz, to jest fałsz. Nigdy, nigdy w życiu mi się nic nie stało na jeździe na rowerze.
Jakby, jakby jak można skręcić kostkę na rowerze?
Nie wiem, nie wiem.
Ty sprychy!
<laughs> No jak, jak, właśnie...
Nie ma szans magiczny. Ale ty, ty kiedykolwiek na rowerze jeździłeś magiczny, jak ty w jakichś dolinach smoków byłeś, ty.
Właśnie nie. No właśnie.
Ja na smokach jeździłem, jak byłem mały.
<laughs>
No to fajny rower.
Dobra, kto teraz?
Dobrze, moja, moja historia w tym momencie, uwaga, a więc tak. Eee...
No niezła historia, no.
No!
Czekaj, myślę, myślę nad, nad tym, myślę co powiedzieć. Dobra, a więc tak.
Dobra, fałsz od razu!
<laughs> Gdy, gdy chodziłem do, do szkoły podstawowej, zamiast wycieczki szkolnej raz mieliśmy noc yy, w, w, w szkole po prostu. Bo nie, nie mieliśmy wycieczki szkolnej, mieliśmy noc zamiast tego zorganizowaną. Prawda? Fałsz. Uwaga, dobra, jest konflikt. Kto zgadł? Kto zgadł? Uwaga, to jest prawda.
Co?
No i łatwo.
Nie zorgani- jakby nie mieliśmy zorganizowanej wycieczki y, klasowej, więc była, więc powiedzieliśmy wtedy, że chcemy mieć jakby y, tą noc w szkole, po prostu i nam to zorganizowali, no.
Ja nie mogę. No w szkole. No, teraz magiczny.
Teraz ja, uwaga! Jesteście gotowi?
Mhm.
No, dawaj.
Zanim pojawiłem się na Kidowicach, byłem na innej wiosce.
<laughs>
No.
Okej. Dobra.
No ja mam.
No ja też.
No.
No dobra, no, dobra.
<laughs> Łatwo.
<laughs> Dobra, S, S.
Łatwo, magiczny, łatwo.
Dobra, no, to teraz Dawid, ty, tak?
Teraz kto?
Teraz Dawid, Dawid.
Okej, okej, okej. A... Kurczę, ale to musi być taka... Jakaś real... Taka historia, co wiecie, to, to, by, co by was podzieliła. Taka by to musiała być historia.
No, no, no.
Eee... Dobra. Eee... Kurczę, nie, dobra.
<laughs>
Zda, zdałem prawo jazdy za drugim razem. Za drugim razem.
Okej, dobra.
Nauczyłem się jeździć, ale za pierwszym razem egzamin mi nie siadł i za drugim.
Ja, mi się wydaje, że za pierwszym zdałeś.
Za pierwszym zdałem, no.
No.
Magiczny, jak gdybyś więcej ufał w ludzi, to byś był lepszym człowiekiem.
Właśnie, właśnie, właśnie.
No skąd ja to mam wiedzieć?
E...
No nie, a skąd ja mam wiedzieć, że ty w jakiejś Dolinie Smoków byłeś magiczny? To jest w ogóle bez sensu, on te wszystkie historie wymyśla.
Dobra, uwaga, ja teraz walę historię.
Nie.
Moja pier ja pier pierwszą dziewczynę w życiu, taką jakby, wiecie, no może to był, może to nie był poważny związek, bo to był, byliśmy za młodzi, ale pierwszą dziewczynę w życiu miałem w przedszkolu.
A, to ja też.
No ale co, co, ale co dziewczyna, że co powiedziałeś, że siema, jesteśmy razem.
No tak po prostu, no, no, że no, no, no.
Prawda daję.
No, no chyba to...
Prawda? Prawda? Fałsz! <laughs>
No jak fałsz, no na pewno miałeś taką w przedszkolu.
Po, nie, nie, w, w, w przedszkolu nie, w podstawówce dopiero, w trzeciej klasie podstawówki.
Zerówka to też w przedszkole.
Ja nie mogę, co za proces!
A to już był dorosły, no.
Dobra.
Dobra.
Pora na historię magicznego.
<laughs> To już był dorosły, słyszałeś go? <laughs> No, dobra, no Magi, dawaj.
Dobra, jesteście gotowi?
No.
A
No.
kiedyś, zanim wybudowaliśmy kit sklep, miałem drugi sklep, który znajdował się na innym terenie.
<laughs> Okej.
Poza Kidowicami. Tutaj, w sensie, wiecie o co chodzi.
Kurczę, mi się wydaje, że... Że fałsz? Prawda.
Prawda to będzie.
Nie, o nie, ja wiem już o co chodzi chyba. Czekaj, no, to, co jest?
Daliście?
No.
No i co?
I co?
Prawda!
Prawda?
Prawda, prawda.
Po, po, prawda, no dobra, dobra, okej. A gdzie, gdzie był ten sklep?
No był handel miksturami jeszcze, ale to już nieważne.
No dobra, no okej, dobra, ty...
Stare dzieje, stare dzieje.
No już, ja już tego nawet nie pamiętam. Dobra, no to Dawid, teraz ty.
Uwaga, uwaga, moja historia jest taka. Złamałem sobie kiedyś lewą rękę.
Okej. Mm.
Nie ma nic więcej, co to do dodania, no.
Mam pojęcia.
No tak, tak, tak. No mi się wydaje, że...
Fałsz.
No mi się wydaje, że prawda.
Prawda, magiczny, prawda! Jak mogłeś tego nie wiedzieć?
No.
Jesteśmy w ogóle przyjaciółmi magiczny, ty mnie w ogóle nie znasz.
Ja pamiętam, że coś tam kiedyś mówiłeś, że złamałeś rękę.
Nigdy mi nie powiedziałeś, że złamałeś rękę.
Złamałem, złamałem magiczny.
Dobra, a my w ogóle nie wiemy, ile mamy punktów, nie? Tak swoją drogą.
No ja mam czternaście, a wy po trzy, z tego co dobrze liczę.
<laughs>
Ja na pewno, ja na pewno wygrywam.
No, na pewno, na pewno.
No, nie.
Dobra, to zróbmy ostatnie trzy, ostatnie trzy, trzy pytania po prostu i niech one będą decydujące, bo nie liczyliśmy tego, więc teraz zobaczymy, jak, jak nam wyjdzie.
Dobra.
Okej, a więc uwaga. Ehm, gdy chodziłem do podstawówki, jak y, siedziałem sobie na placu zabaw, to dłubałem sobie y, patykiem w takiej gumie, która jest, jak jest powierzchnia na placu zabaw i wydłubałem tam taką dziurę, za którą później dostałem naganę, że niszczę mienie, mienie szkoły.
Dobra, dobra, dobra.
Ja już mam.
Ja myślę, ale chyba to...
Okej, fałsz. A kurczę, <laughs> nie powinienem tego mówić.
Okej. A więc uwaga, jeden z was ma dobrze, no bo jest prawda i fałsz. E, no, to była prawda. <laughs>
Yo!
Nie no, bez sensu, nie będę w to grał.
To była prawda, to była prawda, to była prawda.
Jest punkt! Dobra, to...
Dobra, teraz magik, no.
Dobra.
Czyli ja też...
Słuchajcie mnie.
To jak ja mam liczyć to z...
Nie, ty nie masz, nie, nie robimy tu, że ty masz punkta wtedy też.
Aha, okej, dobra, no.
Bo teraz będziesz mógł mieć punkta, nie?
Mhm, no, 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 no.
Daj magiczny.
Ale to byśmy powinni zrobić tak, że jak jednego udało mi się zrobić w konia, to mam jednego punkta, a jak dwóch się uda zrobić w konia, to dwa punkty, bo inaczej może być tak, że będziemy mieli remis.
No. No ale to... Hmm.
Nie, jak dwóch zrobić w konia, to masz punkt.
To wtedy masz punkta, no też mi się wydaje, że tak powinno chyba być.
Aha, no dobra, dobra, okej, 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 dobra, no, no to magik, dawaj.
Dobra. Umiem zmieniać czas przez taki zegar.
Nie umiesz. Dobra.
Okej.
Prawda.
Prawda.
No dobrze, zgadza się.
To <laughs> było proste.
Haha!
Dobra, czyli, czyli ty masz, Dawid, punkty dwa, ja mam jeden.
Dwa.
No okej, czyli ty chyba wygrywasz.
I teraz, teraz ja.
No dobra, teraz... Czyli teraz musisz nas zrobić w konia, żeby, żeby, żeby...
Nie, muszę ciebie, żeby wygrać.
Okej, no tak.
No, no, no.
No, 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 no.
Dobra, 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 okej. Okay. Okej, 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 okej. Eee, Nie, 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 poczekaj, bo ja muszę go, ja
Bank fałsz.
Czekaj, czekaj, no niech wymyśli, niech wymyśli.
muszę go zrobić, ja muszę go zrobić tutaj w bola.
Wymyślę.
Czekaj, e, jakby tylko, jaką tę historię tutaj taką dać? E, ty, no nie wiem, dobra, okej.
No.
Kiedyś miałem świadectwo z paskiem.
Okej.
O, no na pewno.
No wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że miałeś.
Nie miałem, nie miałem!
Nie miałeś nigdy?
Nigdy nie miałem, ani razu nie miałem.
Nie, no nie, dobra.
Tak, wygrałem!
Dobra, no to Dawid wygrał.
Let's go!
Proszę bardzo, daję ci twoją nagrodę. No ale, ale ty miałeś i tak za mało punktów.
No i co z tego, że miałeś fałsz? No właśnie.
Miałeś jeden punkt, a on miał dwa, więc wygrał. No dobra, widzowie.
O!
No to Dawid nas ograł w takim razie. No, niestety, może następnym razem pójdzie nam troszkę lepiej.